Strażak Sam.
Czołem! Jestem Super Norman!
A ja atomowy chłopak.
Dzisiaj, kochani, będę bronił obywateli Pontypandy przed zagrożeniem kolejowym!
I ja też będę.
Ale ja będę bardziej.
Bo z torami trzeba bardzo uważać.
Ja chciałem to powiedzieć. <laughs> Tak, od torów lepiej trzymać się z daleka.
Nie wolno podchodzić.
Do krawędzi peronu.
Sądzę, że przepychanki i awantury na peronie to też nie jest dobry pomysł, prawda?
Bardzo przepraszamy.
Bardzo przepraszamy.
Nic się nie bój. Pokażę obywatelom, jak zachować bezpieczną odległość. To co, obywatele, pamiętacie? W pobliżu torów nie ma żadnych szaleństw. Hej, ale to mój pociąg! Zaczekajcie! Też chciałem jechać!